Cześć, z tej strony Karol Bocian. Witam Cię w kolejnej lekcji z kursu Poznaj Bubble kropka io. Dzisiaj budujemy znowu aplikację do oferowania pracy i zajmiemy się tematem usuwania plików, ponieważ pliki w Bubble kropka io usuwają się trochę inaczej, niż nam się mogłoby wydawać na pierwszy rzut oka. Spójrzmy, o co mi chodzi.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
W poprzednich lekcjach zrobiliśmy sobie pop-upa, w którym możemy aplikować o pracę. Zobaczmy sobie. Klikamy sobie Apply, wchodzimy gdzieś i następnie mamy takiego pop-upa. Możemy wpisać jakąś notatkę na ten temat, klikamy Next i dodajemy sobie plik. Tutaj plik nam się wgrywa, wybieramy sobie jakiś plik i on nam się ładuje do naszej bazy danych. Jak przejdziemy sobie do bazy danych, do zakładki File Manager, to widzimy tu nasze pliki. Jest taka kolumna jak Attached to, czyli dołączony plik do jakiegoś elementu. Możemy sobie to wykorzystać właśnie i dołączyć nasze pliki do różnych elementów. Więc zobaczmy sobie, gdzie nasze pliki wgrywamy. Wgrywamy je na pewno przy naszym, e, ustawieniach naszego użytkownika oraz przy firmach, więc możemy sobie poszukać wszystkich wykorzystań tak naprawdę naszego, naszej kontrolki do wgrywania plików. Poszukajmy sobie zatem element type i szukamy sobie file uploader. Mamy tutaj, więc tu możemy sobie dołączyć ten nasz element do, to nasze zdjęcie do jakiegoś typu. This input is editable, make this file private, zaznaczmy sobie i do czego to dołączymy? Możemy do naszego obecnego użytkownika, bo tutaj jeszcze nie mamy żadnej aplikacji tak naprawdę, e, zrobionej, chociaż moglibyśmy to właśnie rozwiązać w inny sposób, że najpierw robimy sobie jakąś pustą wydmuszkę aplikację, a dopiero potem będziemy tutaj, e, ustawiali sobie, e, już te dane konkretne, czyli zdjęcie oraz wpis. Więc zróbmy sobie tak. Group main ustawiamy sobie, jest typu job post, ale już później będziemy chcieli mieć w tym miejscu jakąś aplikację, więc chcielibyśmy mieć zrobioną właśnie aplikację, więc musimy sobie troszeczkę zmienić nasze flow w tym naszym rozwiązaniu. Dodamy sobie do tego naszego pop-upa Custom state, który będzie miał wartość właśnie tej aplikacji. Application jest i damy sobie application. OK. Create. Tworzymy sobie. Więc w tym naszym uploaderze tutaj ustawię sobie, że przypinam się do tego naszego pop-up i biorę nasze application z tamtego pola. To jest nasz pop-up, szukamy pop-upa, pop-up application, application. OK. Musimy je oczywiście stworzyć. Kiedy je będziemy tworzyć? Możemy je tworzyć przy y, kliknięciu w tutaj przycisk Next, żebyśmy nie tworzyli też na pusto zawsze tych elementów, czyli jak tutaj mamy ten przycisk Next, to wtedy sobie zrobimy właśnie naszą application, create a new thing, jest i robimy sobie aplikacja i ustawiamy set state of an element, ustawiamy sobie w naszym, jeszcze raz, w naszym pop-upie, w polu application ustawiamy rezultat kroku pierwszego. Możemy sobie to zamienić. OK, więc mamy sobie ustawioną naszą aplikację i potem przy zapisie będziemy nie tworzyli już naszej aplikacji, tylko zrobimy sobie make changes to thing i ją sobie zapiszemy. To create ja sobie skopiuję i usunę tutaj, wykorzystam w nexcie paste, ponieważ tutaj mam już część danych wypełnionych. Ale nie wszystko. Oczywiście nie mamy na przykład tego naszego C V wgranego, bo ten plik będziemy wgrywali dopiero później. Pozostałe rzeczy już mogę sobie tutaj tu wykorzystać i w przycisku Save weźmiemy sobie Make Changes, no i bierzemy sobie z naszego pop-upa Application i wymienimy sobie tam dwie rzeczy możemy zmienić. Zmienimy sobie oczywiście C V oraz zmienimy sobie jeszcze raz naszą cover note, ponieważ ktoś może tutaj coś sobie podmienił. Cover note, chociaż my nie mamy akurat przycisku wstecz, więc to jest niemożliwe. Więc tylko file uploader a value. Dobrze, zróbmy odśwież, zobaczmy teraz, jak tam będzie to wyglądało. Więc <clears throat> klikamy sobie apply, wpisujemy sobie next, wgrywamy sobie znowu jakieś zdjęcie. O, ten plik jest prywatny, więc nie możemy sobie go dołączyć, bo musimy mieć najpierw obiekt, do którego musimy dołączyć, więc jeszcze gdzieś musimy sobie tutaj wybrać nasze rzeczy. Bierzemy sobie nasz file uploader, on uderza właśnie w tamto application. Dobrze, w custom state. W przycisku next powinniśmy go utworzyć, tworzymy go i tutaj rezultat kroku pierwszego. Coś nam nie za dobrze zagrało. Odświeżamy sobie i testujemy jeszcze raz. Apply, wpisujemy sobie coś, bierzemy sobie jakiś plik Czekamy chwilę, ładuje nam się, klikam sobie Save. I teraz jak przejdziemy do naszej zakładki z plikami, refresh, albo możemy sobie search kliknąć, to mamy już to przypięte tutaj. Ale co ciekawe, przy takim rozwiązaniu teraz zrobimy sobie coś innego. Klikniemy sobie cancel, zróbmy sobie odświeżenie naszego tego pop-upa, bo zobaczcie, mamy wpisaną tutaj już jakieś wartości w tym wszystkim, więc zróbmy sobie, jak pokazujemy takiego pop-upa, to jest strona job, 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 job. Tutaj pokazujemy naszego pop-upa, to warto byłoby, żeby go odświeżyć. Reset group pop-up, zresetuj mi tego właśnie pop-upa. Ok? Ten pop-up jest jeszcze gdzieś w innym miejscu, też go jeszcze pokazujemy, więc też i tutaj go zresetujemy. Reset pop-up. Odświeżamy naszą stronę, a teraz będzie zresetowany już, bo odświeżyliśmy stronę, znowu wpisujemy next, wybieramy sobie nasze zdjęcie. OK. I teraz nie zapisuję, klikam sobie cancel i pójdźmy sobie znowu do zakładki w bazie danych, File Manager, Search i zobaczcie, dodało mi znowu ten plik. Jeszcze raz możemy sobie to sprawdzić, czyli apply. Weźmiemy sobie teraz inny plik, znowu nam niezresetowane to wszystko. Zrobimy sobie jeszcze w naszym pop-upie, pop-up na przycisku Save, Reset Relevant Inputs, OK. I zobaczmy sobie teraz, czy nam lepiej to zadziała. Spróbujemy jeszcze raz test. Wpisujemy sobie, wygrywamy plik. Weźmy teraz inny plik, OK. A tam kliknęliśmy cancel i dlatego. Więc mamy inny plik wgrany. Klikam sobie cancel. Dobrze. Wracam do naszej bazy danych, może tutaj. Klikam search i ten plik się nam wgrał, mimo że kliknąłem cancel. Więc jeszcze musimy troszeczkę inaczej oprogramować naszą akcję z cancel. Mianowicie, jak klikamy sobie cancel, to po prostu musimy A i usunąć delete thing, naszą rzecz z pop-up application, application, bo ona nam jest niepotrzebna. My tak naprawdę nie chcemy jej wysłać. I druga rzecz, musimy zrobić delete unuploaded file i usunąć plik, który sobie tu wgrywamy. Gdzie ten plik jest przytrzymywany? W tym naszym file uploaderze a value. Tam mamy informację o tym pliku, zamienię sobie tu kolejności i tym sposobem go sobie usuniemy. I resetowanie zrobimy na końcu. Więc zobaczmy teraz w takich testach, żebyśmy tutaj w bazie danych, jak nie mamy aplikacji zrobionej, nie mieli w bazie danych znowu tego pliku. Więc robimy apply, bierzemy sobie next, wygrywamy plik, weźmy sobie na przykład ten, czekamy chwilę, aż nam się wgra. OK, on tutaj jest, zobaczmy sobie teraz w bazie danych. Pojawił się nam, a jeszcze nie kliknąłem save, jeszcze nie zapisałem go tak naprawdę do tej naszej aplikacji, bo zobaczmy sobie w AppData, Applications, jest tutaj Jan Kowalski i on, zobaczcie, nie ma wgranego pliku, ale już pozostałe rzeczy mamy wypełnione. Cancel. I teraz klikniemy sobie cancel i zobaczmy, czy nasza aplikacja zniknęła. Bardzo dobrze. I przejdziemy do File Managera.
Mamy search i zniknął nam ten plik, więc mamy go usuniętego. I musimy pamiętać, że właśnie w przypadku plików z działaniem z Bubble jest takie, że jak one się gdzieś wgrywają, ten file uploaderem na przykład, wgrywamy sobie jakiś plik, pyk, to on nam się już od razu ładuje do naszej bazy danych, a y, nawet jeżeli jego U R L-a, bo tutaj w naszej tabeli applications, tutaj tak naprawdę jest U R L do tamtego pliku, który tam jest trzymany, więc on już nam się wgrał, a mimo że jeszcze nie zapisaliśmy sobie tej encji w bazie danych, to już mamy ten nasz plik zapisany i on już jest po prostu w naszej bazie danych, może zużywać nasze miejsce.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!